Ci z Was, którzy oglądacie mnie dłużej, wiecie, że zawsze mówię z takiego pułapu serca, o takich bardzo szczerych rzeczach, głębokich, jakby leżących w naszych sercach. No i nie inaczej będzie dzisiaj. Opowiem Wam też o jednej piosence, którą zaczęłam pisać i która była taką modlitwą mojego serca. Opowiem Wam o takiej rzeczy, która towarzyszy mi w moim życiu dorosłym dzisiaj. Myślę, że na skutek tego, w jakim otoczeniu chrześcijańskim wyrastałam. Wiecie co, ja wiem, że wiele osób mówi, że chrześcijanin nie może mieć demona i tak dalej. No ale ja osobiście powiem, że już jako wierząca osoba miałam do czynienia z różnymi demonami, których nacisk czułam na moje życie. Ale dzisiaj chciałabym opowiedzieć o pewnej kwestii, która wiąże się konkretnie z duchem religii. Ja po prostu tego ducha wyrzuciłam z mojego życia. Już jako osoba narodzona na nowo, dopiero po latach zrozumiałam, czym tak naprawdę jest śmierć Jezusa na krzyżu i Jego zmartwychwstanie i wtedy jakby zaświecił mi Chrystus, wiecie? I to naprawdę zmieniło wszystko. Mimo tego, że już byłam narodzona na nowo, już chodziłam z Bogiem, już byłam aktywna w służbie Bogu, wiecie, ale ja dalej byłam po prostu religijnym człowiekiem, nie? Kiedy rozkazałam odejść duchowi religii z mojego życia, on oczywiście odszedł, ale wiecie, to jest tak, że to nie jest takie magiczne kliknięcie różdżki, że okej, odejdź i on odchodzi, bo tak on odchodzi, tylko że wiecie, on zrobił pewne spustoszenie przez lata. I teraz co ja muszę zrobić jako odpowiedzialna osoba? Przyjrzeć się temu spustoszeniu we mnie. I ja zaczęłam się razem z Duchem Świętym faktycznie przyglądać temu spustoszeniu, które gdzieś tam we mnie było. Jak ja to lubię nazywać, różnym moim ciemnym pokojom serca. Dzisiaj mam 30 lat i mimo tego, że ten duch religii jakby został wyrzucony przeze mnie naprawdę lata temu, bo to chyba już 7 lat będzie, to ja i tak jakby znajduję sobie różne miejsca, które zostały zainfekowane tym duchem. I właśnie dzisiaj chcę powiedzieć o jednym szczególnym takim miejscu. Opowiem Wam trochę o moim mężu. On jest takim w ogóle bardzo beztroskim, wesołym człowiekiem. <laughs> Nie wiem do końca, jak to ująć, ale jego ominęło wiele z takich różnych rzeczy, które mnie nie ominęły ze względu na to, że on się wychowywał jako katolik, ja się wychowywałam jako protestantka. Wierzę, że ci z Was, którzy jesteście wychowani w kościołach protestanckich, to Wy zrozumiecie w ogóle, o czym teraz mówię. Bo w kościele protestanckim w większości, dobra, wiadomo, nie chodzi o wszystkie, żeby włożyć wszystko do jednego worka, ale w wielu kościołach protestanckich musi po prostu być porządek i ład. I jest tak, że często ten porządek i ład, on zabiera miejsce po prostu Duchowi Świętemu. Znacie te momenty, kiedy chcielibyście, żeby uwielbienie trwało, a ktoś je kończy, bo się skończyło 20 minut. I trzeba już przejść do kolejnej części nabożeństwa, bo inaczej się nie wyrobimy w czasie i nie wiem, rachunki za prąd będą większe. Ja wyniosłam też z mojego jakby wychowania takiego protestanckiego dosyć dużą taką dozę powagi, ale w taki negatywny sposób. I szacunku okazywanego Bogu, ale też w taki negatywny sposób. No ja nie mam innego słowa, nie chcę nikogo obrażać, ale nie mam innego słowa, jak tylko użycie słowa grobowe. Takie grobowe uczucia, odczucia, takie grobowe rzeczy we mnie, tak? Czyli taka grobowa powaga, bo Bogu się należy powaga, Bogu się należy szacunek, grobowy szacunek. Czasami są momenty, żeby się uśmiechnąć i cieszyć się, ale raczej zazwyczaj szacunek i powaga. Ja takie coś po prostu wyciągnęłam, ale mój mąż On jest naprawdę, no, ciekawym bardzo człowiekiem. Mam nadzieję, że go kiedyś też poznacie, może tu u mnie na filmach. I wiecie, on jest takim człowiekiem, że on bardzo, ale to bardzo jest nakierowany na przeżywanie Ducha Świętego. On często puszcza w domu różne filmiki, różne rolki ogląda sobie z różnych przebudzeń. Jeżeli jesteście protestantami od urodzenia, to wiecie w ogóle, co to są za filmy, nie? Te filmiki, gdzie ludzie pod wpływem Ducha Świętego się śmieją, padają, chichrają, w ogóle robią takie różne dziwne rzeczy. On to ogląda, on jest zachwycony, ale wiecie, kiedy ja zauważyłam, że mam problem? Kiedy on to oglądał, a ja czułam w sobie taką agresję, że myślałam, że mu ten telefon zaraz wyrzucę przez okno. I zaczęłam się przyglądać w ogóle temu, dlaczego ja reaguję agresją, kiedy on ogląda filmiki z przebudzeń. Wiecie, ja zawsze mówiłam mu, weź to wyłącz, to jest jakieś dzikie, to jest jakieś dziwne. To było coś, co było zupełnie poza moim rodzajem doświadczenia Boga, tym, w którym ja się wychowałam, bo ten rodzaj doświadczenia Boga był raczej taki bardzo spokojny, bardzo ułożony, właśnie bardzo w tej powadze i z takim szacunkiem, który się należy Bogu. I nie było tam wcale za dużo właśnie takiego dzikiego szczęścia. Ja to podkreślam, dzikiego szczęścia, które wychodzi z serca człowieka do Boga, który tego człowieka zbawił. Bo wiecie, ja dzisiaj jestem w miejscu doświadczenia dzikiego szczęścia, już mi się głos łamie. Ja dzisiaj jestem w miejscu doświadczenia dzikiego szczęścia ze względu na to, że Bóg mnie zbawił. Wiedząc jakby z czego Bóg mnie wyciągnął, ja się dziko cieszę, wiecie, ale kiedyś tak nie było, nie? Ja przeszłam jakby drogę do tego dzikiego szczęścia. I to też nie jest jeszcze to, co chciałabym w ogóle z Bogiem osiągnąć. Zawsze miałam pragnienie Ducha Świętego i nawet kiedy jeszcze byłam w takim ułożonym, spokojnym kościele, to ja zawsze chciałam tej dzikości Ducha Świętego. Mimo tego, że jej nie rozumiałam, mimo tego, że sama na te filmiki z tych przebudzeń patrzyłam w taki sposób, wiecie, ja zawsze chciałam tego doświadczać. I ja miałam kilka doświadczeń takich bardzo mocnych z Bogiem duchowych, ale wiecie, chcę więcej. I wiem, że to jeszcze nie jest to, co mogłabym mieć. Doświadczam Boga na co dzień, ale chcę więcej. Mimo tego, że mam piękne życie, mam męża, mam dziecko, mam dobrą pracę, wiecie, mam wspaniały kościół, cudownych ludzi w ogóle dookoła siebie, ale od wielu miesięcy czuję w sobie taki niedosyt. Wracam do tego mojego ciemnego pokoju, który ma na ścianach, wiecie, wytapetowany strach przed przeżywaniem Ducha Świętego, pogardę do ludzi, którzy pozwalają sobie szaleć. Tam na ścianach tego pokoju jest właśnie wytapetowane takie poczucie wyższości, tak? Jestem lepsza, bo ja jestem ułożona i poważna, a wy wariujecie i co wy tu w ogóle robicie. Tam w tym pokoju też jest taka arogancja na przeżywanie Boga. Tam na tych ścianach jest też napisane, że wystarczy mi to, co mam z Bogiem, wystarczy mi ja i moja Biblia, ja i moja cichutka modlitwa pod nosem, po co sięgać po więcej. Wiecie, i od jakiegoś czasu wchodzę sobie w ogóle z Bogiem do tego pokoju. Ja przyglądając się sobie samej w tym ciemnym pokoju, odkryłam takie coś, że Ja boję się, przed Bogiem się boję przyznać do tego marzenia, że Duchu Święty, ja chcę Ciebie doświadczać. Ja naprawdę chcę Ciebie doświadczać w taki ponadnaturalny sposób. Bałam się, że się nic nie stanie po tej modlitwie. Położę to moje marzenie przed Bogiem i nic się nie zmieni. Ja miałam takie myśli w głowie, że może to zadziała u kogoś innego, ale na pewno nie u mnie. Coś we mnie mówiło, nic nie zmieniaj. Zostaw wszystko tak, jak jest, jest okej. Wiecie, takie myśli, co jeśli Bóg nie odpowie pozytywnie na moją modlitwę? I zostanę z niespełnionym pragnieniem, które wypowiedziałam i nie będę mogła od tego uciec. Ale chwila, przecież Bóg jest dobrym tatą i w Biblii jest napisane, że On nie daje kamienia komuś, kto poprosi o chleb. Dlaczego boję się, że nie da mi tego, co proszę? A proszę o dobrą rzecz, o więcej przeżywalności Boga. Przecież cały ten wywód, o którym Wam przed chwilą opowiedziałam, to jest jakiś czarny scenariusz. To nie jest rozmowa z Bogiem, a z diabłem. Ma to jakiś pozór racjonalnego myślenia, ale to jest jakieś lewe, to jest jakieś krzywe. To nie jest Boży głos, który dobrze znam. Ja na przykład w kościele tłumaczę. I często było tak, że po prostu na uwielbieniu tłumaczyłam komuś uwielbienie. Podczas uwielbienia u nas jest bardzo duża manifestacja słowa wiedzy i słowa mądrości i tam jest bardzo dużo do tłumaczenia, więc ja po prostu zawsze te uwielbienia tłumaczę, bo one są świetne, nie? Jeżeli chodzi o taką jakość duchową, ale przez to ja za często ich nie doświadczałam tak bardzo mocno, jakbym mogła, ale wiecie, to było dla mnie wygodne, bo gdybym nie miała tych słuchawek i tego mikrofoniku tłumaczeniowego, to musiałabym zostać tylko ja i Bóg i faktycznie tego Boga doświadczać. A tak stoję sobie wygodnie z tyłu, słuchawki, mikrofonik, wiecie, jest elegancko, nie? Nie doświadczam, bo nie mogę, skupiam się, jestem w pracy, wiecie, nie? Na służbie. Myślę, że niektórzy z Was wiecie w ogóle, o czym mówię, nie? Nawet jak nie tłumaczę, no to wiecie, mam dziecko. No to też przy dziecku małym nie wejdziesz w uwielbienie tak, jakbyś mógł, dlatego że po prostu to dziecko do ciebie przychodzi często, takie połowiczne jest to uwielbienie. Więc znowu kolejna wymówka. No tak, nie wchodzę w uwielbienie tak mocno, jakbym chciała, no bo mam dziecko, wiecie, ale dochodzisz do takiego pewnego miejsca, że po prostu wiesz, że to nie jest tylko to, że tłumaczysz i to nie jest tylko to, że masz dziecko, tylko że faktycznie jest jakiś ciemny pokój, do którego trzeba wejść z Bogiem i pozałatwiać pewne rzeczy. W tym pokoju odkryłam też poczucie wyższości, no i pogardę do innych ludzi. Mój mąż oglądał te filmy, a ja nie umiałam tego znieść. Ja się czułam lepsza od tego, co tam było na tym filmie. Czułam się też lepsza od niego, bo ja nie szukam takich rzeczy. Szukam innych rzeczy, bardziej poważnych. Ja jestem z Bogiem na dobre i złe, nawet jak nie czuję. Czujecie w powietrzu to? Pozór czegoś dobrego. Tak jak w Biblii jest napisane o tym, że jest droga, która wydaje się człowiekowi słuszna, ale ostatecznie wiedzie do śmierci. Wiadomo, tutaj nie mówimy o śmierci w ujęciu pójścia do piekła, no ale o doświadczeniu śmierci w naszym sercu. Umiera pewna cząstka ciebie, która pragnie Boga, więc ten tok myślowy, który ma pozór racjonalności i czegoś dobrego, tak naprawdę ostatecznie prowadzi do śmierci, pragnienia w twoim sercu. A tak naprawdę to poczucie wyższości to był trochę taki Produkt uboczny tego, że ja musiałam sobie w pewien sposób wyjaśnić, dlaczego ja nie przeżywam Boga. Przewijała mi się myśl, że jestem gorsza od tych ludzi, więc bardzo szybko zamieniłam tą myśl przeciwko sobie na bycie przeciwko komuś innemu, tak? Czyli to, co oni robią, jest złe, a to, co ja robię, a właściwie to, czego ja nie robię, czyli nie przeżywam Boga w taki sposób, jak wy, dzikusy, to jest dobre. To jak ja mam, to jest dobre. Wytłumaczamy sobie pewne rzeczy, ukierunkowujemy siebie taką pogardą właśnie i poczuciem wyższości od innych, którzy mają tą rzecz, o której my marzymy. Bardzo głęboko chowamy na dnie serca to pragnienie i z czasem jesteśmy tak oddzieleni od tego pragnienia, że ciężko nam nawet jest przyznać, że marzymy o czymś takim. Już nawet zapominamy, nie? Wiecie, mając protestancki background, wywodząc się z protestanckiego domu, z protestanckiego kościoła, my bardzo dużo wiemy o Bogu. Boże, ile ja wiem o Bogu. Ja naprawdę bardzo dużo wiem. Ale wiecie, można bardzo dużo wiedzieć, a bardzo mało przeżywać realnie. Można mieć iluzję, że realnie pochwyciłem, że już więcej niczego nowego nie doświadczę, bo wszystko już wiem. Wszystko już przeczytałem, nie będę miał żadnego nowego objawienia czytając ten sam fragment. Wszystko już znam. Bóg już nic nowego, innego nie zrobi w moim życiu. Wiecie, to kłamstwo przychodzi tak subtelnie, że jesteśmy w stanie sobie nawet je wytłumaczyć takim czymś, że no tak, teraz to już czas na takie dojrzałe życie z Bogiem. Po prostu teraz to już będzie taki dojrzały związek. Jak takie małżeństwo po 40 latach. Takie może już nie ma tej iskry jak na początku, ale są ze sobą. Chwała Panu. Ej, tłumaczymy sobie rzeczy w taki sposób. No może kiedyś tam przeżywałem, a teraz już po prostu nie będę przeżywał, nie? No okej, to zaakceptuję to. Ja po prostu jestem dojrzały duchowo. Wiecie co, ale z całym szacunkiem nie uważam, że dojrzałość polega na nieprzeżywaniu niczego, nieczuciu niczego i pogodzeniu się z taką miernością i marnością przeżywanych chwil. Wierzę głęboko, że nie do czegoś takiego Bóg nas powołał i wierzę głęboko, że można mieć z Bogiem cały czas płomienną relację, tak jak miałeś na początku. To, że teraz twoja relacja zrobiła się dojrzała, nie mówię, że nie, ale ta relacja może być dojrzała i wciąż może być płomienna. Jeżeli ona nie jest płomienna, to uważam, że powinieneś wejść do ciemnego pokoju w swoim sercu i zobaczyć, co tam jest na ścianach i pozwolić Duchowi Świętemu przewiać ten pokój, tą przestrzeń w tobie, żebyś mógł znowu czuć świeżość Ducha Świętego. Ja się zbuntowałam w moim życiu temu tokowi myślowemu. Ja powiedziałam nie, w ogóle diable, nie zrobisz mi tego.
Nie posadzisz mojego tyłka na krześle kościelnym i nie będę prowadziła cichutkiego życia pod chrześcijańską miotłą. Do końca moich dni będę służyć Bogu. Nigdy nie przejdę na duchową emeryturę, nigdy nie powiem, że swoje już wysłużyłam, że teraz pora na młode pokolenie. Nigdy mnie nie posadzisz i nigdy mnie nie uspokoisz. Zawsze będę płonęła dla Jezusa. Wielu dorosłych ludzi, w sensie dorosłych, no starszych ode mnie, tak, którzy mają dłuższy staż z Bogiem, mogą powiedzieć, no dobra, jak będziesz w naszym wieku, to zobaczysz. Ale wiecie, dlaczego nie chcecie usłyszeć tego głosu od młodszych? Bo my widzimy was, jak osiedliście i my mówimy, że pora się obudzić i dlaczego nie chcecie tego zrobić, nie? Zobaczcie, jaka też arogancja przychodzi na Ducha Świętego, bo na przykład Duch Święty przez jakąś młodszą osobę mówi do ciebie, obudź się i podnieś pupę z krzesła kościelnego, wyjdź spod chrześcijańskiej miotły, a ktoś, wiecie, arogancko ignoruje tą osobę i Ducha Świętego w tej osobie, dlatego, że jest starszy. Jeżeli ty słyszysz takie coś, takie głosy może od swoich dzieci wierzących, nawróconych i włącza ci się arogancja na to, co ja teraz mówię, dlaczego? Możesz nie być w stanie duchowego uśpienia. Możesz sobie nie dopisywać filozofii, że no tak, tak, ja jestem dojrzały. Jaki dojrzały? Jesteś martwy duchowo. Nosisz w sobie Ducha Świętego, jesteś zbawiony, idziesz do nieba, ale nie przeżywasz Boga. To tak, jakbyś w ogóle nie żył. Boże, ja już tak bardzo przeżarłam moją głowę tymi wersetami o tym, że chodzimy przez wiarę, a nie tylko w doświadczeniach, że nie żyjemy po to tylko, żeby doświadczać, ale po to, żeby właśnie też iść czasami bez emocji i tak dalej. I to jest wszystko prawda. Tylko wiecie co? W pewnym momencie masz te wszystkie wersety w głowie, masz te wszystkie prawdy, one naprawdę osiadły w tobie w taki porządny sposób, ale nagle stwierdzasz, że kurde, ale tak naprawdę to już bardzo długo nie czułem Boga. No dobra, no to poczuję. I próbujesz podejść. Dobra, teraz poczuję, siadasz, modlisz się, Boże, tak, chcę Cię poczuć. Nic nie czujesz. Dlaczego? Bo wyparłeś czucie. Dlatego, że tak bardzo przyzwyczaiłeś się do jakiejś formy, tak? Może do jakichś wersetów, może do jakiejś nauki, tak? Że chodzimy przez wiarę, a nie tylko w oglądaniu, w doświadczaniu. Życie z Bogiem nie jest po to, żeby, wiecie, emocje tylko mieć podniesione, nie trzeba mieć podniesionych emocji. Amen, oczywiście, że tak. Ja jestem pierwsza, która mówię ludziom, rób to na zimnego indyka, ty się nie zastanawiaj, czy ci się chce, czy ci się nie chce. Ale wiecie, siadam czasami i mówię, kurde, Jezu, chciałabym Cię czuć bardziej niż tylko wiedzieć. I siadam pewnego razu do pianina, modlę się i wypływa w ogóle ze mnie takie coś.
Zabierz mnie? Nie, nie można się tak modlić w ogóle. A potem mówię, halo, moje serce tak bardzo pragnie w ogóle przeżywać Boga. Nie tylko wiedzieć, ale przeżywać, nie? To jest desperacja serca. Jak szczerze spojrzycie w swoje serca, to możecie znaleźć tam coś podobnego. Albo mnie stąd zabierz, albo mi pokaż, co możesz zrobić z moim życiem, przez moje życie, dla mojego życia. Chcę Ciebie doświadczać bardziej niż kiedykolwiek. Nie mogę mieć Ciebie więcej w sobie, bo jesteś we mnie cały. Cały Bóg zamieszkał w Tobie, kiedy oddałeś Jezusowi swoje życie, więc nie możesz się pomodlić więcej Ciebie, Panie, chcę. Nie, ale możesz się pomodlić, że chcesz więcej Go przeżywać. No i to była taka modlitwa właśnie, nie? Wiecie, ja w efekcie tej modlitwy, no, poszłam do przodu gdzieś tam w moim sercu. Już potrafię patrzeć na filmy z przebudzeń. Już mi się nie włącza agresja, kiedy mój mąż to ogląda. Nawet sama z chęcią to oglądam. I w taki bardzo śmiały sposób w ogóle modlę się do Jezusa w ogóle, że chcę więcej, nie? Boże, chcę po prostu więcej doświadczenia Twojej mocy, Twojego ducha, chcę więcej darów. Wiecie, kiedyś jako młoda dziewczyna modliłam się, że chcę prorokować do ludzi, że chcę mieć słowo wiedzy. Potem prorok, który prorokował do mojego życia po kilku latach, nie wiedząc o tym, że ja się kiedykolwiek o tym modliłam, powiedział mi, jakby zacytował mi Boga, tak? Daję ci dar prorokowania, daję ci słowo wiedzy, nie? Ale ja mam wrażenie, że ja tego nie widzę w moim życiu. Ja chcę więcej, ja chcę to widzieć. Ja chcę w ogóle uzdrawiać ludzi. W sensie uzdrowiłam kilku ludzi w moim życiu, ale chcę więcej. Wiecie, o co chodzi? Ja w ogóle chcę naprawdę, żeby to przez moje życie przepływało. Ja chcę, żeby Duch Święty dotykał kogo tylko może przez moje życie. I wierzę, że wy też tego chcecie. Zróbmy z tego nasze wspólne marzenie. Zróbmy z tego naszą wspólną modlitwę do Boga. W ogóle zawołajmy o to razem. Boże, chcę Ciebie doświadczać. Ja wierzę, że w Twoim kościele jest przepiękne uwielbienie. Wierzę, że jest super atmosfera. Wierzę, że jest cudownie i duchowo i tak dalej, wiecie. Ale jest jeszcze więcej. Jest masa rzeczy do doświadczenia w tygodniu, kiedy idziesz do świata, który nie zna Jezusa, kiedy idziesz do ludzi, którzy mówią ci o swoich chorobach i mógłbyś w ogóle na nich kłaść ręce i ich uzdrawiać, mówić i prorokować do ludzi, którzy w ogóle chcą Boga, mogą nawet o tym jeszcze nie wiedzieć, bo jeszcze nikt im nie powiedział, że w ogóle można chcieć Boga, ale ty powiesz im i oni zrozumieją, tak, chcę Boga. Niech to będzie nasza wspólna modlitwa, że my chcemy Bożej mocy. Doświadczać bardziej i bardziej. I wiecie, moja przyjaciółka organizuje konferencję. Konferencję, która się nazywa Znaki i Cuda. Życie w ogniu. I przyjeżdża na nią taki zagraniczny prorok, Arthur Hagen. On się porusza w prorokowaniu, w uzdrawianiu, w uwalnianiu Bożej mocy, tak? Oglądałam wiele z filmów, które on właśnie postuje Ja chcę tego doświadczyć na żywo. Ta konferencja będzie w Warszawie 6 kwietnia. Zaczyna się o godzinie 10, trwa do 20, na ulicy Elektronowej 10. I wiecie co? Ja tam będę. Ja chcę czegoś doświadczyć. Ja chcę, żeby Boże odświeżenie przeszyło moje życie, bo ja mam dosyć. Ja chcę, żeby Jego głos w ogóle mnie na nowo przeszył i przedarł. Chcę w ogóle, żeby to się działo codziennie. Ja mam wrażenie, że ja się zasiedziałam w wiedzy w pewien sposób i tak uważam, że nie jest ze mną najgorzej wcale, ale co z tego, że mogę wypadać lepiej, nie wiem, na tle innych ludzi. To nie chodzi o to, żeby wypadać lepiej albo gorzej na czyimś tle. To chodzi o to, żeby być zadowolonym ze swojego życia z Bogiem, a ja nie jestem. I mam jaja to powiedzieć. Nie jestem zadowolona z mojego życia z Bogiem. Chcę więcej. I chcę, żebyś miał odwagę powiedzieć to samo. I chcę, żebyś przyjechał na tą konferencję. Jeżeli nie masz pieniędzy, żeby zapłacić za bilet, to możesz wejść tam za darmo. Dlatego, że Basia nie organizuje tego eventu dla pieniędzy, tylko po to, żeby ten kraj naprawdę dostał kolejną porcję czegoś, co jest potrzebne nam wszystkim, Polakom, do tego, żeby się wreszcie odpalić i nigdy nie zgasnąć. Rozumiecie, co do Was mówię? My się mamy odpalić i nigdy nie zgasnąć. Jeżeli z jakichkolwiek powodów zgasnąłeś, to może właśnie ten 6 kwietnia i Twoje przyjście na tę konferencję to jest ten moment, kiedy mógłbyś zapłonąć ponownie i już nigdy nie zgasnąć. Bo ci z Was, którzy mnie oglądacie, wy znacie mnie i wy wiecie, że ja nie jestem taką osobą, która promuje chrześcijaństwo konferencyjne. Pfu, pluję na takie coś. Nie, nie, nie. Tu chodzi o codzienność z Bogiem. Ale wiecie, to nie znaczy, że konferencje to jest cokolwiek złego. Konferencje są super. One przynoszą w ogóle do naszego życia piękne w ogóle doświadczenia. A doświadczenie nie jest niczym złym, bo my jesteśmy tak stworzeni przez Boga też, żeby go doświadczać. Wiecie, ale też to ciało, ono nie jest tak stworzone, żeby doświadczało Boga cały czas, bo byśmy chyba wybuchli. Nasze mózgi muszą odpoczywać od zbyt wielkiej, wiecie, ilości dopaminy, tak? Dlatego motyle w brzuchu mijają. Zapraszam Was, żebyśmy się spotkali na tej konferencji. Jeżeli chciałbyś się ze mną spotkać, może chciałbyś mnie poznać na żywo, też porozmawiać ze mną, nie? Świetna okazja, spotkajmy się na przykład tam, w tą sobotę 6 kwietnia na tej konferencji. Z chęcią się pomodlę o Ciebie, jeżeli będziesz chciał, chciała. I wiecie co? Ja słuchałam sobie tego proroka, bo ja go będę tłumaczyć, więc mówię, no kurde, muszę się z nim usłuchać, szczególnie dlatego, że on jest z Afryki, no a tam ten angielski jest taki trochę inny. Więc sobie go słuchałam i też słuchałam filmu, który nagrał jako zaproszenie na tę konferencję i on tam powiedział takie coś, że on wierzy, że to będzie czas odświeżenia, łapania kierunku dobrego, czas odpowiedzi na pewne pytania, które dawno nie były jakby odpowiedziane w naszych życiach. Wiecie co? To jest wszystko do mnie. Nie dlatego, że to jest takie samospełniające się proroctwo. Proroctwo tak ułożone, taka wróżba tak ułożona, żeby była do każdego, nie? Nie. To są tematy, które osobiście do mojego życia trafiają w ogóle w punkt na teraz. Ja wierzę, że to nie tylko do mnie trafia w punkt. Ja wierzę, że to jest w ogóle dla naszego kraju serio potężne narzędzie, żebyśmy zrobili wreszcie tutaj Różnicę, żeby w ogóle ten kraj poznał imię Jezus. Ale musimy zapłonąć. I nie bądźmy aroganccy, że dobra, już na tylu byłem konferencjach, co mi tam da jakiś prorok z Afryki. O, a tak w ogóle to widziałem filmiki, jak z Afryki usługujący ludzie oszukują, że uzdrawiają ludzi. No ja też widziałam, okej, ale to nie jest taki człowiek, który oszukuje. Dlatego Was serdecznie zapraszam na to spotkanie z nim. Ja tam będę, zobaczymy się. No i cieszę się. Ja wierzę, że to będzie czas wyjścia ze schematów, wyjścia z takiego skostnienia, wyjścia poza taką swoją strefę komfortu, ale to dobrze. Dobrze jest wyjść poza swoją strefę komfortu, nawet jak czegoś nie rozumiesz. Wiecie co? Ja powiem szczerze wam tak, ja nie rozumiem tego, jak działa Duch Święty, ale chcę to poznać. Ja w ogóle więcej powiem. Ja chcę, żeby przez moje ręce działy się rzeczy dziwne i niezrozumiałe. Nawet jeżeli ktoś miałby mnie skrytykować, obsmarować, nagrać na mój temat filmik, że jestem jakąś heretyczką zwiedzioną, w ogóle okej. Wiecie co? Ja chcę być zadowolona z mojego życia z Bogiem. Ja chcę być w ogóle szczęśliwa z tego życia z Bogiem, nie? Mam jedno życie na ziemi i ja chcę je przeżyć w taki sposób, że jak będę odchodziła, to będę mogła powiedzieć w ogóle dopełniłam mojego biegu, wykonałam moje zadanie, w ogóle rozpoznałam moje zadanie na ziemi, poznałam moje powołanie i wypełniłam je. Wiecie, jak wielu z nas nie zna swojego powołania, jak wielu z nas w ogóle nie wie od czego i do czego są. A każdy z nas jest od czegoś i do czegoś, bo każdy z nas ma swoje buty i te buty są wielkie i piękne. Nie ma butów, które są piękniejsze od innych butów. W Królestwie Bożym każdy z nas ma swoje buty, swoje powołanie i nie możemy patrzeć na innych, możemy patrzeć tylko na swoje. Czy znasz swoje powołanie? Może na tej konferencji w ogóle dostaniesz pewną odpowiedź, potwierdzenie. Może zostaniesz uzdrowiony od choroby w ogóle, z której wiesz, z którą sobie nie jesteś w stanie poradzić, czy z jakiegoś uzależnienia. No ja nie wiem, nie chcę wymyślać, tak? Tak naprawdę co się może stać? Wszystko się może stać. Także spotkajmy się tam i doświadczmy w ogóle czegoś nowego. Zapalmy się, nie zgaśnijmy i dajmy w ogóle temu krajowi, tak się odmienia, temu krajowi tego, czego ten kraj naprawdę potrzebuje, nie? Poznanie Jezusa. Tam na konferencji będzie 2 razy uwielbienie. Uwielbimy Boga, podniesiemy Bożą chwałę. Będziemy mieli naprawdę wspaniały czas. Link do rejestracji jest w opisie i w komentarzu, także po prostu się zarejestrujcie, nie? Tak jak mówiłam, można wejść za darmo, można wejść za połowę ceny. Jeżeli jesteś człowiekiem, który rozumie koncepcję dawania i też jakby dokładania cegiełki swojej do pewnych Bożych dzieł, to zrób to i dołóż swoją cegiełkę, tak? A jeżeli po prostu naprawdę nie masz, to po prostu przyjdź za darmo i to jest okej. I nikt cię stamtąd nie wyrzuci, po prostu tam przyjdź, nie?